Biblioteka Elbląska przeszła niemałą już transformację, ale to jeszcze nie wszystko.
Tak, niedawno zakończyliśmy taką dużą inwestycję, ale bardziej pod kątem infrastruktury, czyli mury, dach, oświetlenie. To były te elementy, które się wiązały z utrzymaniem w należytym stanie obiektu biblioteki, ale jeszcze takim ważnym drugim elementem jest taka część miękka, która dotyczy zbiorów zgromadzonych w bibliotece. Będzie to możliwość poprzez systemy elektroniczne korzystania, oglądania takich woluminów, starodruków, które na co dzień są niedostępne.
W podziemiach Biblioteki Elbląskiej utworzona zostanie interaktywna wystawa dawnej książki i prasy El kamera. W jakim celu ona powstanie?
Chcemy w tym muzeum pokazać historię biblioteki, ale również historię tego miejsca, w którym się znajdujemy, historię Szpitala Świętego Ducha, historię Kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha. To historia sięgająca XIII wieku, historia trwająca od średniowiecza właściwie do dzisiaj. Będzie to ta dawna historia Elbląga również, bo to oczywiście mówiąc o historii Biblioteki Elbląskiej mówimy jak najbardziej również o historii naszego miasta, historia chociażby Gimnazjum Elbląskiego, bo to przecież zbiory dawnego Gimnazjum Elbląskiego właśnie również znajdują się w tych zbiorach zabytkowych. Również tutaj wykorzystując El-Kamerę chcemy pokazać, co posiadamy w swoich zbiorach i opowiedzieć o tych zbiorach. W różnych salach będą opowiedziane właśnie te różne elementy. Ostatnia sala poświęcona będzie właśnie między innymi kanałowi elbląskiemu. To muzeum będzie bardzo interaktywne, z wykorzystaniem techniki 3D, wirtualnej rzeczywistości, różnych form takich eksperymentalnych, tak, gdzie będzie można się wcielać w różne role. No i ta najważniejsza, tak, najważniejsza funkcja, czyli funkcja dydaktyczna, żebyśmy się czegoś o naszym mieście, o bibliotece po prostu dowiedzieli.
Biblioteka Elbląska znalazła się w elitarnym gronie bibliotek posiadających najcenniejsze zbiory w Polsce.
Tak, jako trzecia biblioteka po Bibliotece Narodowej i Bibliotece Jagiellońskiej zostaliśmy wpisani do bibliotek, które tworzą Narodowy Zasób Biblioteczny ze względu na posiadane zbiory.
Jesteśmy dumni, że nasza Biblioteka Elbląska od 2016 roku weszła do grona najważniejszych bibliotek Dziedzictwa Narodowego.
Jest to jedyna zresztą biblioteka samorządowa, która jest w gronie tak prestiżowych bibliotek.
Zbiory zabytkowe Biblioteki Elbląskiej to jest 57 tysięcy woluminów. Natomiast do Narodowego Zasobu Bibliotecznego zostały wpisane stare druki, czyli inkunabuły, druki od XVI do XVIII wieku oraz rękopisy. Zbiory te gromadzone były przez ponad 400 lat. Zbiory zabytkowe najcenniejsze to są inkunabuły. To są druki wydane od chwili wynalezienia druku, czyli od 1440 roku do 1500 i ich mamy 69 woluminów. Wśród tych inkunabułów mamy 14 pozycji, które są jedynymi egzemplarzami w Polsce. Są z tego względu bardzo cenne. Drugą grupę stanowią stare druki. Mamy ich już w tej chwili ponad 10 600 woluminów. Są to druki od XVI do XVIII wieku. Można powiedzieć, że jest to księgozbiór uniwersalny ze wszystkich dziedzin wiedzy. Oprócz starych druków w zbiorach zabytkowych mamy również kartografię, czyli atlasy i mapy. Mamy również muzykalia oraz rękopisy.
Niektóre księgi są jedyne, które się zachowały historycznie. No, będą mogły być właściwie eksponowane. Kiedyś jeszcze w ramach programów przedakcesyjnych została zamontowana komora fumigacyjna, która pozwala właśnie na konserwację tych dzieł i jesteśmy spokojni, a tym samym również ten tytuł Dziedzictwa Narodowego został przyznany za to, że również potrafi biblioteka dbać o stare druki, o stare księgi.
Można spodziewać się otwarcia tego muzeum w przyszłym roku. Oczywiście mam nadzieję, że wszystko pójdzie w terminie i trzymajcie Państwo za nas kciuki.